Dostosowanie interfejsu użytkownika do HubSpota. Z naszych projektów wynika, że to jest często niedoceniana chyba do końca, Adrian, funkcjonalność. Daje spore możliwości, ale po prostu jakby i to urosło to nawet w ostatnim czasie, co można robić z tym interfejsem i jak go dostosowywać do swoich potrzeb, ale nie wszędzie to jest wiadomo, jak to używać, co z tym zrobić. I teraz Adrian pokaże Wam od strony praktycznej, co to jest, jak to używać i co się pozmieniało. Więc Adrianie, wyłączam moje slajdy i oddaję Ci głos do dalszego prowadzenia.
Tak, to prawda. Jeszcze dosyć stosunkowo niedawno dostosowanie rekordów i dostosowanie HubSpota było przede wszystkim zarezerwowane głównie dla wyższych wersji systemu, czyli Pro. Utarło się, że niższe wersje systemu nie mają takich możliwości, jest to niemożliwe. Z drugiej strony, kiedy gdzieś mam do czynienia z wdrożeniami systemów CRM-owych i oglądam systemy CRM-owe moich klientów, mam wrażenie, że gdzieś nie do końca jest ta świadomość, że przecież można w dosyć prosty sposób i szybki dostosować sobie CRM-a do własnych potrzeb, co przełoży się na być może entuzjazm sprzedawców, którzy z niego korzystają, a co za tym idzie, dane, które system będzie zawierać. Dzisiaj pokażę Wam, drodzy, jakie są w ogóle możliwości dostosowania rekordów HubSpot i w jaki sposób to zrobić. Pozwólcie, że udostępnię mój ekran. Teraz, kiedy widzicie już mojego HubSpota, chciałem Wam pokazać, w jaki sposób w ogóle zabrać się do dostosowania strony rekordu w systemie CRM. Ja dzisiaj skupię się na rekordzie kontaktu. Mam tutaj swojego Jana Kowalskiego. Natomiast musicie mieć świadomość, że w taki sam sposób zrobicie to dla obiektu firmy, dla obiektu transakcji, czy dla dowolnego customowego obiektu, który sobie stworzycie w systemie CRM-owym. Ja mam taki customowy obiekt umowy. To, co za chwilkę Wam pokażę, jest możliwe zarówno w wersji Starter, Pro, jak i Enterprise. A więc tutaj wersja systemu nie powinna nas ograniczać, przez co zachęcam, aby każdy z Was spróbował po tym webinarze, po tym spotkaniu dostosować i poprawić choć trochę swojego CRM. Słuchajcie, aby przejść do konfiguracji, musimy w prawym górnym rogu przejść do ustawień systemu.
Z racji tego, że ja włączyłem ustawienia z poziomu obiektu kontakt, już jestem w docelowym miejscu, natomiast jeżeli zrobicie to z innego miejsca, trzeba przejść do zakładki Zarządzanie danymi, obiekty, wybrać dowolny obiekt, czy to kontakt, firma, czy transakcja i w górnym menu, przepraszam, wybrać dostosowanie rekordów. W momencie, kiedy wybierzemy dostosowanie rekordów, w wersji Starter możemy w zupełności dostosować sobie to, co wyświetla się na rekordzie danego obiektu. Jeżeli korzystamy z wersji Pro lub Enterprise, możemy utworzyć taki widok, skonfigurować dany widok dla określonego zespołu. Kiedy warto to zrobić? Wtedy, kiedy sprzedaż na rekordzie transakcji, kontaktu bądź firmy musi widzieć co innego niż zespół towarzyszący, który pracuje na systemie CRM-owym, na przykład finanse, biuro obsługi klienta czy zarząd. Ja przejdę do dostosowania mojego rekordu, klikając po prostu w domyślny widok. Zobaczcie, że to, co tutaj widzicie, jest swego rodzaju nowością w HubSpocie, bo jeszcze niedawno nie było dostępne w tak przejrzysty sposób i nie można było tutaj w tak łatwy sposób wprowadzać również zmian. Zobaczcie, że to, co ja widzę, to jest nic innego jak moje trzy kolumny na rekordzie kontaktu. Lewa kolumna, środkowa kolumna i prawa kolumna. Przejdę teraz pokrótce, aby pokazać Wam możliwości dostosowania każdej z nich. Standardowo kontakt zawiera sekcję informacji o kontakcie, prawda? To jest ta sekcja po lewej stronie, która zawiera w moim przypadku po prostu dane kontaktowe i status mojego kontaktu. Natomiast bardzo często na kontakcie bądź firmie czy transakcji przetrzymujemy przecież różne informacje, różne dane. I aby sprawić, że nasz system będzie czytelniejszy, to zobaczcie, że mogę dodać dodatkową kartę do paska po lewej stronie. Wystarczy, że kliknę dodaj karty i mogę wyświetlić standardowe karty, które HubSpot już zawiera w swojej konfiguracji, bądź utworzyć zupełnie nową kartę, która będzie zawierała listę properties, czyli listę pól do wyświetlenia. Tych pól w takiej sekcji może być maksymalnie 50. I pozwólcie, że utworzę sobie taką dedykowaną listę pól w bardzo szybki sposób i nazwę ją informacje o aktywności, dlatego że ja chciałbym na moim kontakcie wyświetlać informacje o tym, kiedy ostatni raz z moim klientem bądź potencjalnym klientem się kontaktowałem. Wybiorę tutaj potrzebne pola. Ja wybiorę tylko kilka.
Wybiorę sobie pole, które nazywa się ostatni kontakt, które będzie mówiło mi o tym, kiedy ostatni raz dzwoniłem bądź mailowałem do mojego kontaktu. I chciałbym jeszcze wyświetlić liczbę kontaktów, czyli ile razy się kontaktowałem i ogólną liczbę działań sprzedażowych na tym kontakcie. Zobaczcie, że ja mogę dowolnie tak naprawdę zamieniać te pola kolejnościami, jest to do dostosowania. Dodatkowo w przypadku Pro, nie w przypadku Starter, ale w przypadku Pro i wyższych, mogę również skorzystać z opcji, aby sekcja tych pól wyświetlała się po spełnieniu danego warunku. I takim warunkiem może być wartość dowolnego pola na obiekcie. Jak do tego podejść w praktyce? Po prostu jeżeli dostosowuję rekord obiektu firma, to chciałbym, aby jeżeli firma jest dostawcą bądź partnerem, zawierała inne sekcje i pola, a jeżeli jest to mój klient bądź potencjalny klient, zawierała inne pola do wglądu. Ja nie skorzystam z tej opcji, potrzebuję prostą zakładkę, wystarczy, że kliknę zapisz i po lewej stronie, zobaczcie, na samym dole pojawiła się moja customowa sekcja. Ja mogę oczywiście ją przesuwać w dowolne miejsce. Chciałbym, aby ona wyświetlała się zaraz po informacji o kontakcie. Jeżeli chodzi o subskrypcję komunikacji, ja ukryję subskrypcję o komunikacji i aktywności w mojej witrynie internetowej również będę chciał z jakiegoś powodu ukryć. Chciałbym Wam pokazać, że nawet systemowe ustawienia HubSpota da się zmienić. Analogiczna sytuacja wygląda po prawej stronie. Zobaczcie, że po prawej stronie bardzo często mamy powiązane obiekty. Takimi standardowymi obiektami są firmy, transakcje, zgłoszenia. Jest moduł prospectingowy, który dostępny jest w wersji Pro. Ja jednak nie korzystam tak naprawdę z wszystkich modułów, z wszystkich powiązań obiektów i chciałbym de facto uprościć tą prawą kolumnę, dlatego że moi sprzedawcy zgłaszają mi, że system CRM po prostu jest nieczytelny. Mogę w bardzo prosty sposób zostawić tylko te moduły, które mnie interesują. Dla mnie interesującym modułem będzie firma, transakcja, umowa, bo to jest mój moduł niestandardowy, zgłoszenie, ale na przykład już lidy, płatności czy powiązania kontaktu do kontaktu, subskrypcję chciałbym jednak ukryć, prawda? Mogę to w bardzo prosty i szybki sposób zrobić. Dodatek do Sales Navigator zostawię. Faktury nie są mi potrzebne, bo nie faktury z HubSpota, playbooki zostawię i informacje o workflowach ukryję. Zobaczcie, że tak naprawdę prawy pasek boczny w bardzo szybkim tempie skurczył się i widzę tylko te informacje, które są dla mnie interesujące. Zobaczcie, że standardowo po prawej stronie miałem całą masę zakładek, prawda?
Dzieje się tak dlatego, bo HubSpot chce, żebyście wiedzieli, jakie są możliwości w systemie i należy de facto to znać i się tym zainteresować. Natomiast jeżeli już korzystamy trochę z systemu CRM-owego, to pomocnym będzie, aby tak naprawdę niektóre z tych sekcji ukryć. Oczywiście nie ma żadnego problemu, aby dodać kartę, de facto tą, którą ukryliśmy, aby do niej wrócić, prawda? Bądź być może utworzyć swoją niestandardową kartę, która bazuje na powiązaniach z innym obiektem. To znaczy, ja mogę utworzyć tutaj swoje powiązanie kontaktu do transakcji, dlatego że chciałbym na tym powiązaniu wyświetlać inne pola niż standardowo HubSpot wyświetla, czyli kwota, data finalizacji, etap transakcji. Chciałbym to wyedytować, chciałbym być może to skrócić, bo jest zbyt długie. Mogę w każdej chwili utworzyć własną wersję. To, na czym chciałem się zatrzymać na troszkę dłuższą chwilę dzisiaj, słuchajcie, to jest środkowa kolumna. Wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że HubSpot standardowo w środkowej kolumnie, wrócę do mojego kontaktu, wyświetla działania sprzedażowe, prawda, które mówią nam o tym, kiedy dzwoniłem, jakie notatki zostawiłem, kiedy miałem spotkanie z klientem, czy informuje mnie o nadchodzących zadaniach. Jakiś czas temu pojawiła się nowa zakładka, która nazywa się Przegląd i tak naprawdę ta zakładka grupuje wszystkie niepotrzebne informacje na danym kontakcie i obiektów powiązanych w dosyć fajnej formie, ale widzimy, że nie do końca dla wszystkich ta forma może być czytelna. Widzę, że użytkownicy HubSpota bardzo rzadko z tego korzystają i troszkę tak jakby lekceważą tą środkową kolumnę, natomiast można ją w bardzo prosty sposób usprawnić i wyświetlić niezwykle ciekawe rzeczy. Chciałbym przejść przez to dzisiaj, aby powiedzieć Wam o ciekawych możliwościach. Od czego należałoby zacząć? Zobaczcie, że sekcje, które wyświetlają się w środkowej kolumnie, również mogę wyedytować. Jeżeli jest tego za dużo, to oczywiście mogę niepotrzebne sekcje poukrywać i zrobię to również w moim przypadku. Wyróżnione dane chciałbym zostawić, ostatnie działania również, ale nie powiązuję kontaktów do kontaktu, a więc chciałbym to ukryć. Nie chciałbym mieć informacji o subskrypcjach, o zamówieniach, o przypiętych działaniach. Nadchodzące zostawimy. Chciałbym też troszkę uprościć, jeżeli chodzi o być może zalecanie włączenie, czyli playbooki. One są po prawej stronie, nie potrzebuję tego w środkowej sekcji. Natomiast Jeden z przykładów, który chciałbym Wam pokazać, jest taki, że ja mogę dodać własną kartę. I zobaczcie, że HubSpot oferuje w standardzie bardzo duży wachlarz możliwości. Tutaj znajdują się również karty, które ukryłem, ale ja chciałbym się skupić na tym, aby stworzyć własną kartę, która będzie dostosowana do moich potrzeb. Wystarczy, że w prawym górnym rogu kliknę Utwórz kartę i mam tutaj bardzo dużo możliwości, słuchajcie. Chciałbym przez nie pokrótce przejść. Na środkowej sekcji mogę wyświetlić raport, który będzie zbudowany i będzie pokazywał dane w ramach pojedynczego obiektu. Również mogę wyświetlić tutaj pola do powiązanych rekordów, czyli na przykład mogę wyświetlić na rekordzie kontaktu pola do powiązanej firmy, ale w oparciu o etykietę niestandardowego powiązania, czyli tak zwaną label. To, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to jest lista właściwości, czyli nic innego jak lista pól, którą wykorzystywałem przed chwilą po lewej stronie w podziale na dwie kwestie, czyli mała lista pól, która zawiera maksymalnie 12 właściwości, albo większa, która zawiera 24. Pozostałe tak naprawdę opcje są również dostępne w wersji Starter, z tego co się orientuję, ale są to bardziej zaawansowane gdzieś możliwości, które tak naprawdę potrafią kalkulować pola pomiędzy właściwościami, robić kalkulacje, wyświetlać statystyki, czy chociażby mierzyć czas. Na pierwszym etapie zachęcam do tego, aby każdy z Was stworzył sobie własną kartę w oparciu tak naprawdę o właściwości powiązania. I zobaczcie, że ja wybiorę taką sobie listę pól, nazwę ją na przykład umowy mojego klienta. Natomiast możemy równie dobrze tutaj oprzeć się o transakcjach. Wybiorę typ obiektu umowy. Jest to mój obiekt, który sobie stworzyłem. Natomiast zobaczcie, że mamy możliwości stworzyć taką kartę w oparciu o firmę, o kontakt, o transakcję. I nic innego należy zrobić, jak dokładnie te same kroki, czyli wybrać właściwości, które chciałbym wyświetlić. Ja chciałbym wyświetlić status mojej umowy. Chciałbym wyświetlić data zawarcia i datę ważności mojej umowy. Również jeżeli chodzi o zaawansowane ustawienia tej karty, mogę wykorzystać zaawansowane filtry, mogę korzystać z filtrów dotyczących etykiet powiązań, czy odpowiedni model sortowania. Jeżeli kliknę zapisz, zobaczcie, że moja karta, którą stworzyłem, pojawi się na samym dole. Wystarczy, że przesunę ją na górę w miejsce, w którym chciałbym ją wyświetlać. Ja chciałbym ją wyświetlać na samej górze i w zasadzie gotowe. W prosty sposób uporządkowałem rekord kontaktu, jego lewą kolumnę, dodając przy okazji pola, które chciałbym tam wyświetlać. Uporządkowałem prawą kolumnę o dane, które i powiązania, które się wyświetlają. Uporządkowałem również środkową kolumnę i dodałem do niej swoją kartę. Bardzo ważne jest również ustawienie, które pozwoli w pierwszej kolejności, jeżeli wchodzimy na rekord kontaktu, wyświetlić środkową kolumnę w oparciu o przegląd, a nie działanie. Jeżeli ktoś by chciał to zmienić, należy kliknąć Zmień kolejność kart i tutaj możemy sobie ustawić, która karta ma się wyświetlać w pierwszej kolejności po wyświetleniu rekordu kontaktu. Ja w mojej pierwszej kolejności wyświetlam przegląd, a następnie działania. Klikam zapisz. To, co pozostało zrobić z mojej strony, to kliknąć zapisz i wyjdź. Pozwólcie, że wrócimy teraz do bazy moich kontaktów. Wybierzemy kontakt Jan Kowalski. Zobaczcie, że nie wyświetla mi się karta działania po wejściu w kontakt, tylko właśnie przegląd. I zobaczmy, co tutaj się stało. Przede wszystkim po lewej stronie mam tylko dwie sekcje pól, widzimy? Już zniknęła mi sekcja dotycząca wizyt strony czy subskrypcji na komunikacji. Ja posiadam moją sekcję, która nazywa się Informacje o kontakcie. Ją również można edytować z poziomu tworzenia takiej sekcji i informacje o aktywności, gdzie wyświetlam, kiedy był ostatni kontakt, który był dzisiaj, liczba kontaktów, był tylko jeden taki kontakt, bo raz dzwoniłem do Jana, i liczba działań sprzedażowych. W sumie wykonałem 3, dlatego że wykonałem połączenie, notatkę i zadanie. W bardzo prosty sposób uporządkowałem informacje po lewej stronie. Zwróćcie proszę uwagę, że prawa kolumna również się uporządkowała. Widzę bardzo jasne informacje. Informacje o tym, gdzie Jan pracuje, jaką sprzedaż zrealizowałem do Jana, informacje o umowach, zgłoszeniach, załączniki i poradniki, czyli playbooki, prawda? Nie mam pozostałych sekcji, dzięki czemu ja jako sprzedawca nie muszę skupiać się na całym systemie, tylko na najważniejszych informacjach. Zobaczcie, że moja środkowa sekcja również się uporządkowała, a przede wszystkim wyświetlam na niej moją kartę, którą sobie stworzyłem dotyczącą umowy. Widzimy, powiązana umowa ma numer, zaczyna się numerem 420, jest aktywna i została podpisana 31 października i te same informacje wyświetlają się tutaj.
To wszystko z mojej strony. Chciałem pokazać w kilku prostych krokach, jak można zaktualizować i dostosować kartę rekordów w bardzo prosty sposób.
Dziękuję, Adrian, za przedstawienie tej funkcjonalności. Ona faktycznie pojawiła się jakiś czas temu i zazwyczaj jest tak, że nie mamy okazji wejść tam te wszystkie kółeczka, które gdzieś są. Ja też sam nie wiedziałem, że tak aż można wchodzić głęboko w tą środkową kolumnę i tak naprawdę na początku może to wyglądać, ale po co mi to jest, jakby co tam można wyświetlać po prostu i co robić, ale czasami po prostu macie takie procesy biznesowe i sprzedażowe, które się super nadają do tego, żeby coś po środku poumieszczać. Na przykład my zrobiliśmy coś takiego jak przegląd transakcji i najważniejszą każdą transakcję sobie oglądamy i widzimy na jednym ekranie jej szczegóły, nie po lewej kolumnie gdzieś tam poukładane, tylko na środku. Można to podzielić na aktywności właśnie osobne, na ważniejsze properties na nich, statusy na przykład, czy idzie, nie idzie i tak dalej i mieć lepszy obraz całości. Więc tutaj pomysły należą do Was i do tego, jaki tylko pomysł na tą konfigurację macie. Na pewno to pomaga w tym, żeby uporządkować sobie dane. Tam, gdzie widzimy, że ktoś przychodzi nowy na przykład do pracy, nie ma takich interfejsów przygotowanych wcześniej, no to zazwyczaj on pododaje sobie pola, porobi różne rzeczy, jest tego bardzo dużo, no i to wprowadza zamieszanie. Poza tym komplikuje na przykład nowemu pracownikowi podejście do HubSpota, bo nagle widzi jakieś faktury, pyta kogoś, co to jest, włącza do płatności, a co to jest? Mogę to używać u mnie w procesie sprzedaży, czy nie mogę?
Tak.
Więc usunąć to wszystko w diabły i mieć po prostu czysty interfejs dla pracowników, albo pokazać im to wideo, które tutaj jest, żeby sobie sami te rzeczy poustawiali. Jeżeli mają dostęp do tego, to sobie mogą też poustawiać pewne elementy sami, aczkolwiek lepiej by było, żeby ktoś dla nich to ustawił w tym momencie. A to zależy, kto jaką firmę ma, ile osób i co dalej w niej jest.